Zadanie. Ile miseczek w kształcie półkul o promieniu 3 decymetrów można zapełnić zupą, która znajduje się w kociołku w kształcie walca o promieniu 4 decymetrów i wysokości 12 decymetrów? Wykonajmy rysunek do zadania. Celem naszego zadania jest obliczenie ilości miseczek, które można napełnić zupą, która znajduje się w takim walcu o znanych wymiarach. Pytanie można inaczej sformułować. Ile miseczek zupy zmieściłoby się w walcu, gdybyśmy właśnie z miseczek przelewali zupę do tego walca? Na pewno w zadaniu będziemy potrzebować objętość walca i objętość takiej półkuli. Więc liczymy. Objętość półkuli jest to połowa, 1/2 wzoru na objętość kuli, czyli 4/3 pi r do trzeciej. 1/2 przepisujemy, 4/3 pi także, a promień naszej kuli to są 3 decymetry. Tutaj dwójka i czwórka się skracają, otrzymamy 2/3 pi, a 3 do trzeciej to jest 27. Tutaj również się 3 i 27 skróci na 3. Otrzymujemy 9, 9 razy 2, 18 pi decymetrów sześciennych. Teraz obliczymy objętość walca, to znaczy objętość naszego kociołka. Wzór mamy pi r kwadrat razy h, pole podstawy razy wysokość. Więc pi przepisujemy, r to promień jest 4 decymetry, a wysokość 12 decymetrów. Pi przepisujemy, 4 do kwadratu to 16, 12 przepisujemy. Liczby po wymnożeniu daje nam 192 pi decymetrów sześciennych. No i teraz przyszedł czas na właściwą część zadania, to znaczy na odpowiedzenie sobie, w jaki sposób obliczyć, ile w takim walcu mieści się takich objętości miseczek. Aby udzielić odpowiedzi, należy podzielić objętość walca przez objętość jednej takiej miseczki. Więc dzielimy 192 pi przez 18 pi. Pi i pi nam się skróci. Dalej możemy skrócić 192 i 18 na 2, czyli na pół, 96 dziewiątych. Następnie możemy to skrócić na 3. Mamy 32 trzecich i widzimy teraz, że jest to 10 całych i 2 trzecie. Dajemy odpowiedź. Zupą z kociołka można napełnić 10 pełnych miseczek.